Kontekstem drugim jest sytuacja w polskim kinie po roku 1968. No Państwo doskonale wiedzą, że rok 68 to jest kulminacja nagonki nie tylko antysemickiej, ale i antyinteligenckiej. Również polskie kino obrywa mocno od władzy. To są zarówno rozgrywki na poziomie organizacyjnym, na poziomie takiego bezpośredniego przekazu władza filmowcy, ale również wiele tekstów o charakterze niesłychanie krytycznym, publikowanych w prasie filmowej i nie tylko. W prasie filmowej to przede wszystkim na łamach ekranu. Ale to jest także wyczerpywanie się pewnego modelu kina, który został zadekretowany na początku lat 60., czy w zasadzie na przełomie lat 50. i 60. przez uchwałę sekretariatu KC PZPR z czerwca 1960 roku. To jest to kino, które wpisywało się w gomułkowską małą stabilizację, używając tego, pamiętajmy o tym, ironicznego określenia Tadeusza Różewicza. To jest też ciekawe, że rok 69 przynosi kilka ważnych filmów. Moim zdaniem oprócz Soli Ziemi Czarnej drugim takim fundamentalnie ważnym filmem, który wpisuje się w ten przełom, chęć odrodzenia moralnego, chęć powrotu do etycznych pytań, to jest film, który Państwo oglądali dwa spotkania temu, czyli Struktura kryształu Krzysztofa Zanussiego. Można by do tego dodać jeszcze kilka jego filmów krótszych. Ale pamiętajmy też, że to jest czas, w którym współczesność zostaje w jakiś sposób zdeprecjonowana, w którym odgórnie próbuje się narzucać pewien specyficzny rodzaj pamięci i na przełomie lat 60. i 70. pojawia się kilku twórców, którzy chcą wrócić do innych form opowiadania i którzy chcą wrócić do historii. Historia zaczyna odgrywać ważną rolę, ale znowu pytanie, jaka historia? Dlatego, że przez lata, przez całą dekadę w zasadzie toczy się spór o pamięć, o relację między pamięcią jednostkową i pamięcią zbiorową. I to kino, które promuje pamięć indywidualną, bardzo często w odniesieniu do II wojny światowej, to jest kino przede wszystkim Stanisława Różewicza, Wojciecha Jerzego Hasa czy Tadeusza Konwickiego. To jest kino o niezbywalnych walorach artystycznych, ale też kino, które jest zwłaszcza w połowie lat 60. i później poddawane ostrej krytyce, że można powiedzieć, tak się nie pamięta. Natomiast dekada ta jest też kinem kreowania, jest też momentem, kiedy kreuje się kino nowej pamięci. I to widać w filmie dokumentalnym, filmie odnoszącym się do II wojny światowej, w ogóle do przeszłości, zapoczątkowanym, można by rzec symbolicznie, w 1960 roku Krzyżakami, a znajdujący podsumowanie w tych wielkich filmach batalistycznych końca lat 60., takich jak Kierunek Berlin, Ostatnie dni Jerzego Passendorfera czy Jarzębina Czerwona Ewy i Czesława Petelskich. I można powiedzieć, w takim kinie o wiele ważniejsza jest pamięć zbiorowa. Nie ma miejsca na pamięć indywidualną. Co ciekawe, to w jednym z filmów Jerzego Passendorfera, w Skąpanych w ogniu, pojawia się problem Ślązaków, ich doświadczenia wojennego, ale na zupełnie innej zasadzie. Ludzi, którzy na przykład mieli związki z Niemcami, z Wehrmachtem, musieli odejść. Jest jakaś krzywda, ale nie ma tutaj pamięci kulturowej. Nie mówi się nic w tym filmie o historii tego regionu, o zaszłościach, a Kutz to nagle przełamuje. Kutz wprowadza, to jest dzisiaj takie modne pojęcie, ale wówczas to było dla polskiego kina objawienie, to jest film o małej ojczyźnie. To jest film o tym najbliższym skrawku ziemi, o języku, o wierze, o więzach krwi. Można powiedzieć, że to jest też interesujące, że do tej pory w polskim kinie obowiązywała, powiedziałbym, pamięć Polski centralnej. To nawiązanie do etniczności było bardzo rzadkie. To też nie może dziwić, ponieważ no, Polska przedstawiała się jako państwo jednonarodowe, to, co jest też dzisiaj tak aktualne, o narodowości śląskiej raczej nie chciano mówić. Nie chciano też poruszać bolesnych problemów pewnych wyborów, pewnej historii, relacji polsko-niemieckich. Też warto zauważyć, że w obu tych filmach Kutza relacje polsko-niemieckie są niezwykle istotne i w obu filmach możemy zauważyć ten wątek narodowy. To znaczy, to jest perspektywa bardzo indywidualna, pokazująca ten świat nie z perspektywy obiektywnego historyka, tylko z perspektywy człowieka zanurzonego w tej kulturze i pokazującego, że Śląsk należał do Polski. W zasadzie w tych filmach nie mówi się nic, zwłaszcza w Soli Ziemi Czarnej, która mówi przecież o Powstaniu Śląskim w 1920 roku, o drugim Powstaniu Śląskim, gdzie chodziło o wybory plebiscytowe, gdzie chodziło o powiedzenie się ludności lokalnej za Polską bądź za Niemcami. Nie ma kwestii tych bolesnych wyborów, tego, że jakaś grupa wcale liczna opowiedziała się po stronie niemieckiej. I to nie jest ze strony Kutza niedopatrzenie, bo to jest oczywiście opowieść bardzo osobista, w jakimś sensie nawet perswazyjna. Ale nie można było w tym czasie pokazywać takiej wątpliwości. Dekada lat 60. znowu warto usytuować filmy Kutza w tym bardzo szerokim kontekście. To jest dekada propagandy antyniemieckiej, nawet antygermańskiej. Ona znajduje nawet swoistą kulminację w 1969 roku, czyli proszę wziąć pod uwagę, w roku 30. rocznicy wybuchu II wojny światowej. Trudno byłoby z perspektywy tekstu kultury, jednak finansowanego przez państwo, pokazywać Niemców, którzy by mieli jakieś prawa do tych ziem, którzy mogli przez mieszkańców być wybrani. Dlatego mówiłem, że w późniejszych filmach Kutz do niektórych tych tematów wraca i tak się dzieje na przykład na Straży swej stać będę, gdzie podobne wybory z 1939 roku są pokazane, gdzie bohater, który chce walczyć o polskość, na ulicach Katowic widzi mieszkańców miasta, znaczy część mieszkańców miasta entuzjastycznie witających hitlerowskie Niemcy. Także Sól Ziemi Czarnej i Perła w Koronie mogą być osadzone w tym kolejnym kontekście, jako filmy pokazujące coś absolutnie nowego, pokazujące Polskę z innej perspektywy, pokazującej Górny Śląsk. Filmy, które z jednej strony są skierowane do, można powiedzieć, do tej publiczności ogólnopolskiej, które mają pokazać jej, że zobaczcie, Górny Śląsk istnieje, Górny Śląsk ma jakąś własną tożsamość, ale też, jak powtarzał sam Kazimierz Kutz, to są filmy skierowane do Ślązaków, które to filmy mają pomóc im odbudować własną wartość, odbudować własną tożsamość, pokazać ich historię.